Cześć. Właściwie to jest apel do ludzi starszych i schorowanych. Wy przeczytajcie ten artykuł na dole i będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. Facet akurat tutaj chciał, tych 67 lat, 67-letni facet chciał wykąpać swojego psa w wannie i zaczął go myć, schylił się do psa, zasłabł i wpadł do wanny. Facet nie żyje i pies też tam nie dał rady się wydostać z wanny i się utopił razem z facetem. To nie jest taki jakiś pierwszy wypadek i nie ostatni. Słuchajcie, tak samo jak i z psami trzeba uważać na spacerach, bo teraz niedawno, nie pamiętam ile to miesięcy temu było, że pies jakiś nieduży tam, a może i spory pies, wciągnął 11-letnie dziecko, na smyczy go prowadziła, wciągnął pod autobus. A takich przypadków przy kąpieli psów i kotów to nie jest pierwszy wypadek. Przeczytajcie, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Kurczę, dopiero się obudziłem, idę coś zjeść. Wy przeczytajcie i pilnujcie się. A ktoś taki jak Bocian, czy inni młodzi ludzie, o których tam nie pamiętam, imion nie pamiętam, to wy to przeczytacie. Powiedzcie dziadkom, babciom, wujkom, ciociom i to tak pójdzie niech łańcuchem. Niech po prostu ludzie uważają. Trzymcie się, cześć.